Dzień dobry, kolejny odcinek mamy już na miejscu. Dotarliśmy. Już jesteśmy na miejscu, idziemy się przywitać z Pawełkiem, zarejestrować się i włączę się za chwilkę. Także zapraszam na odcinek. No to już mamy, jesteśmy zarejestrowani, Jolcia też. A my lecimy na przywitanko, także zaczynamy drugi kresowy zlot poszukiwaczy. No zobaczcie, ile osób już jest. I to na razie tylko niewielka część, bo ogólnie ma być coś około 150 albo nawet i jeszcze więcej osób. No i oczywiście będą chłopaki z Misji Skarb, także włączę się później. Dzień dobry, kolejny dzień. My już po śniadanku, ale zobaczcie, ile przez noc przybyło pojazdów. Także będzie dzisiaj zacne kopanko. <clears throat> Zaraz Wam pokażę część integracyjną. Mam nadzieję, że YouTube mnie nie skasuje za muzykę, nie zbanuje. Tam oczywiście mamy namioty reklamowe MineLaba. Główny namiot DJ-a SHP Nadwiślańskie Urzecze. I tutaj mamy dzisiejszą stołówkę. Już widziałem chłopaków z grupy z Misji Skarb. Jest też Bartek z kanałów Alfabeta. No, Pawełek też tutaj się kręci cały czas, także stowarzyszeń też się pojawia coraz więcej. Wczoraj przybyło stowarzyszenie Invenium. Tam już widzę kolejne namioty reklamowe i banery. Także później będziemy obchodzić, może się uda jakieś naszywki ogarnąć, upolować od kogoś. Także cóż, my się zbieramy powoli i będziemy lecieć już na kopanku, także włączę się później.
No i jedno stowarzyszenie już przyatakowałem. Mam przepiękne naszywki. Stowarzyszenie Historyczno-Poszukiwawcze Nadwiślańskie Urzecze plus naklejki. Także lecimy z darami, aby się odwdzięczyć. No i super.
Wykona tutaj Piotr, nasz fotograf profesjonalny.
No to zaczynamy. Już było przywitanie się z grupą, z chłopakami z misji Skarb, którzy wczoraj dotarli.
A więc ustawimy się tutaj pod sceną wszyscy. Piotr wyjdzie sobie tam dalej i zrobimy sobie zdjęcie pamiątkowe. Następnie przejdziemy do aut i sobie pojedziemy na pole.
Miałem okazję z nimi porozmawiać. My zaraz ruszamy na kopanie.
Dojazd jest bardzo łatwy. Wyjeżdżamy tutaj z placu w prawo, pierwsza droga w lewo, jedziemy do samego lasu, skręcamy w prawo i już.
Także jeszcze wspólne zdjęcie ze wszystkimi poszukiwaczami i widzimy się na polu. Jest sporo osób. Kolejne stowarzyszenie dotarło. Ludzi sporo. Także lecimy i do pierwszego sygnału z pola. No to mamy pierwszy sygnał na ID 35. Nic się nie zmieniło. Także sprawdzamy, czy mnie ziemia przywita. A pierwszym fantem jest kawałek łuseczki. No i super. Lecimy do kolejnego. O, Jolcia znalazła. Zobaczcie. Przepiękne. Nasze międzywojenne 5 groszy. No to gratulacje. Znalazczyni.
Należy się.
No, <laughs> wygrała konkurs za pierwszą monetkę. No i mamy kolejny kolorek. Przepiękny sygnał 66. Centralnie. Idealnie w punkcie, więc sprawdzamy. Może tym razem mi się trafi monetka. No oczywiście. <laughs> Haha. Jest monetka i będziemy pozdrawiać, bo wyszedł PRL-ik. A mamy zacny rocznik 66. Super. Jest pierwsza monetka. I kolejny sygnał wykopany, 29,30. Zobaczymy, co tym razem. Ale wykrywacze grają. A maniutek cichutki. A proszę. Jest i kolcok. A kolejnym fantem namierzamy.
A szukamy historii.
Jest coś. No i mamy jakąś plombę.
Plombę. O.
I trafiła się plomba. Rocznik coś nie będzie, coś widać. 1954.
Pokaż, Paweł. No, no. O, fajna, fajna. A z drugiej strony?
Literka M.
Car Mikołaj. No skoro, no Car Mikołaj to popularne u nas, no.
Wow, super. No, ale jest fancik kolejny, super.
To jest YouTube.
Jest kolejny kolorek. Pokazuję na 35. No niestety sporo tutaj żużlu jest i sporo zakłóceń. O proszę, jest. <laughs> Jest monetka. Jest monetka, ale jakaś malutka. Wyciszę pinpointer tylko. I już wam pokazuję. Widać, jakaś głowa jest. Mam nadzieję, że to będzie widać na kamerze. No ale tak, to buratynka. Także jest kolejna starsza, pierwsza starsza monetka. Słuchajcie, dół na półtora szpadla prawie. Ale w końcu wykopałem coś. Jest jakiś kolorek prawdopodobnie. Wow. O kurde. Ale wielka i mosiężna. No, jest kawał łuski. To tak ładnie biło. Chociaż nie wiem, czy to jest łuska. Jest jakiś element miedziany. W przepięknym kolorze. No nic, strzelam koordynaty. No zobaczymy, co to może być. Także jest fancik, super. No powiem wam, że jest grubo. I to nie jest, myślałem, że to jest nabój. Ale dosłownie się mieni jak złoto, ale złoto to pewnie nie jest. Ale są jakieś oznaczenia, także może być fant wypadu. I to nie jest coś nowego. To jest mega stare. Jest! No i Jolcia też coś trafiła. Zaraz sprawdzimy. Oj, chyba jest jakaś krągłość.
Jakaś monetka.
Jest. No to sprawdzamy. Słuchajcie.
Drugie 5 groszy?
Ale numer. To jest moneta, ale ktoś z niej guzik zrobił. Chyba?
Albo jakiś ten.
Tak, ktoś z niej guzik zrobił. Ale jest międzywojnie. Jest międzywojnie i chyba... Ale ciężko będzie odczytać.
Pokaż, dla Kasi. O spodnie. <laughs> Czekaj, wyłączyłam, włączyłam.
No. Jest międzywojnie, ktoś z międzywojnia guzik zrobił. Ej, szkoda. Ale super. I kolejny sygnał. Czy wart nagrania? To się okaże. Jolcia już mnie wyprzedziła z monetką, także... O! O kurde. Wow. Wow, wow, wow. Nie wiem, czy to jest jakaś świeżynka. Spróbuję go delikatnie wyprostować. Ale słuchajcie, mam przepiękny krzyżyk. O kurde, mega. O kurde. Wow. Ależ przepiękny. Wow, ho, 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 ho. Jest. Ale mega cudo. No, Jolcia mnie wyprzedziła z monetką, a ja mam przepiękny, przepiękny krzyżyk. Mega. Jest. I super jest. <laughs> No, ja trafiłem krzyżyk XVIII-wieczny, a Jolcia trafiła plombę. Także super.
Zaplombowała.
I stwierdziła, że chce jednak manticore. <laughs> Także będzie zmiana sprzętu. Długo nic i pojawił się jakiś sygnał. Także sprawdzamy. 29. No i gdzieś tutaj był. I coś tutaj jest. Mam w ręku. Miałem. O, standardowo. Kolejny grat od pocisku. No i to chyba będzie ostatni sygnał wykopany na dzisiaj. Już wyskoczył z ziemi. Jest przede mną. Ale co to jest? Biło pod kolor. No, obstawiam, że chyba, że jakaś część od... A, już wiem. To już jest element od haka. Także są piny. I to jakaś puszka elektryczna. Bo tu nawet widać oznaczenia, tak. Także kończymy na dzisiaj.
Tak.
Czy wy widzicie tą gębę uśmiechniętą? <laughs> Słuchajcie, ja sam do tej pory jeszcze nie wierzę.
Niewiarygodne.
Był przed chwilą, jeszcze nie ochłonąłem, był przed chwilą konkurs u Grosika. Rozlosowywali różne gadżety, plus nagroda główna, wykrywacz Manticore. Zobaczcie.
Jak on się pięknie prezentuje.
Zobaczcie, co wylosowałem. Mam drugą Manticore.
Masakra.
Dosłownie nie wierzę.
Delikatnie, bo to moja.
Powiem wam, że emocje, nie wiem czy, <laughs> nie wiem jak szybko dojdę do siebie, ale emocje są, no, nie chcę nic mówić więcej, bo zaraz mnie YouTube zbanuje. Ojku, także <laughs> mam nadzieję, że do rana jakoś ochłonę i jutro jakieś relacje będą troszeczkę więcej, także do zobaczenia, do jutra. <laughs> Kolejny dzień. <clears throat> Zaczynamy zaraz wykopki. No ale zobaczcie. <laughs> Moja gęba uśmiechnięta. Ale kto by się nie cieszył. Zobaczcie. Jest bestia. Tu stoi jedna. Jest maniutek. A tu świeża. Jeszcze nie rozpakowana. Także czeka na otwarcie. A to już pewnie unboxing zrobię w domu. Ale jest no. Wczoraj dzień zrobiony. Nie wiem, czy może być lepiej. <laughs> Gęba mi się cieszy dosłownie od samego rana, jak wstałem. A obudziłem się gdzieś tam o 5. I jeszcze tutaj chłopaki z prezentami wpadli. Dostałem naszywkę i mega, mega pamiątkę z tego zlotu. Od chłopaków z Międzyrzecza? Z Międzyrzecza chyba. Też mam ich naszywki, także na pewno gdzieś tam będą do wygrania w konkursie, bo mam od nich kilka, więc chętnie też się podzielę. No cóż, my zwijamy się. To znaczy zwijamy się. Jolcia poszła po śniadanko. Jolcia poszła po śniadanko i zaraz ruszamy na kopanie na pole. A pole z tego co wczoraj chłopaki mówili, to będzie gdzieś tam, więc niedaleko. Będzie krótki spacerek. I cóż, widzimy się przy pierwszym sygnale z pola. Ale numer. Kopnąłem dosłownie sygnał na wierzchu i wyskoczyła krągłość. No to co, sprawdzamy. Zobaczcie, jest konkret. Jest konkret i sprawdzamy, co to jest.
Jest wielka moneta.
Co masz?
Jakąś monetkę, ale na razie ciężko będzie
A idź ty. Ja mam fajny ten.
zidentyfikować.
Zobacz.
O, kawałek nita aluminiowego.
To ten kolor.
No jednak będzie ciężko z identyfikacją, ale fajnie, jest pierwsza krągłość.
Mogę? Już. Ale to nie są jakieś nasze znaczki.
No nie, nie, na pewno nie. No ale jest pierwsza.
Chyba gratulacje.
Okrągłe. A dziękuję. No i się zbieramy. Przechodzimy na drugie pole. Jolcia wykopa kawałek klamerki dość ładnej. A zobaczycie mniej więcej gdzieś tutaj na zdjęciu. A mi wpada krągłość. Kolejna krągłość. Malutka. Ale co to będzie? A, standardowo. Boratynka, ale super. Mega kolejna. Kolejny strzał. Tym razem ta jest widoczna. Na tej cokolwiek widać. Bo na tamtej monecie niestety nic kompletnie. Jest tak gładka jak to mówią, pupcia niemowlaka. <laughs> Także nie ma opcji, żeby cokolwiek na niej dostrzec. Ale tutaj już jest. Już coś fajnie widać. Także cieszę i lecimy na drugie pole. Słuchajcie, jest kolejna krągłość. I faktycznie była na wierzchu, bo z 5 cm może pod ziemią. Ale coś jest, a nie. A już się ucieszyłem zawczasu. Ale jest guziczek, gaciaczek czterodziurkowy. No i super, lecimy dalej. I jest jakiś kolejny fancik wykopany. Powiem wam, że trudno mi było znaleźć tę drobinkę. Ale coś jest. O kurde. Ho, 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 ho. Słuchajcie, wczoraj znalazłem przepiękny krzyżyk XIX-wieczny. Dzisiaj mam kolejny szkaplerzyk. Spróbuję go doczyścić. Ale jest cudo. O wow. O wow. O wow. No, jest mega. I na pewno będzie stary. Ojejku. <laughs> No nie mogę. Kolejny dzień. Mega dzień. Lecimy dalej. No i wyszedł jakiś ciekawy element. Nie nagrywałem, bo jakoś tak nie mogłem namierzyć i nie chciałem marnować czasu na poszukiwania. Ale zobaczcie, wyszedł jakiś element. Jakiś zdobiony.
Więc strzelamy koordynaty i damy tu później do ekspertyzy, co to może być. Wydaje mi się, że to jest kawałek brązu, ale co to będzie? No to później może w opisie gdzieś mniej więcej tutaj będziecie mieli informację, co to ewentualnie było i ewentualnie z jakiego materiału. Także my lecimy dalej. I wynurzył się dzisiaj kolega Alfabeta. Także Bartek, pozdrowionka i wpadajcie do niego na kanał. A my lecimy dalej, szukamy. Kolejny sygnał i cóż my tym razem mamy? Tam grasuje Jolcia, a my namierzamy kolejny sygnał. O, i kolejna blaszka. No też tak musi być. No ale ważne, że coś wychodzi, ważne, że fajnie spędzony czas w zacnym towarzystwie. Także lecimy dalej.
No wiesz, nie wiem, czy ktoś nie kopnie tutaj.
Tam Jolcia zaskoczyła, zobaczcie, co znalazła. Ależ piękne srebro. I to jest od jakiejś...
Czy to kolczyk, czy zawieszka?
Nie, to jest od jakiejś zawieszki. Bo tutaj są dziurki.
No to mam ciekawe garnka.
O, garniec też konkretny.
A garnek to mnie
Chyba był ze złota.
musiał być. Dawał sygnał na metr na metr.
Ale ta ozdoba jest przecudowna. Także gratulacje znalazczyni w końcu.
W końcu. Tak.
<laughs>
Też mam próbkę chyba od baterii.
O, jest topka od baterii też. Lecimy dalej. Poszedłem w to miejsce, gdzie Jolcia znalazła ten srebrny element, a mi wyskakuje to na wierzchu stara klamra. I to jest klamra kuta. Chyba że ktoś tak zrobił sobie, uformował, ale nie wydaje mi się. Biła przepięknie na kolor. Także jest ciekawy, ciekawy element i warto tutaj pokrążyć. Krążę tutaj w tej okolicy, gdzie wyszły dość ciekawe rzeczy, bo Joli to sreberko. I słuchajcie, wychodzi chyba kawałek jakiegoś łańcuszka. No i jest stary, co prawda miedziany, ale jest przepiękny.
Od jakiejś bransoletki. Także jest kawałek biżuterii. Super, mega. Ładny strzał. I to chyba będzie jeden z ostatnich, jak nie ostatni sygnał. Bo zostaliśmy chyba ostatnimi poszukiwaczami na polu. Czyli ja i Jolcia. I jest kolejny jakiś sygnał tutaj przede mną. O, jest kolcoczek. No i super. Też cieszę. Lecimy. No i to są fanty. Najcenniejsze chyba, co dzisiaj wyszły. Mi i Jolci. Przepiękny szkaplerzyk. To, co wydawało się nie wiadomo czym, wyszło, że to jest kolczyk srebrny. Także idziemy zdać fanty.
Ja lubię srebro.
A przy okazji zobaczycie, ile rzeczy wyszło, bo wyszła mega fajna pieczęć. No i łącznie sporo, sporo ciekawych rzeczy. Ale mam nadzieję, że nie pozabierali. Nie zostały pochowane, więc jak się uda nagrać, to jeszcze coś tam wam pokażę to, co powychodziło. No i cóż, kochani, kończymy imprezę u Grosika. Drugi kresowy zlot poszukiwaczy dobiegł końca. Żegnamy się z Pawłem. Także mam nadzieję, że za rok również uda nam się być na tym zlocie. I cóż, no my lecimy dalej w podróż. Miało być, że już wracamy do domu, ale będą jeszcze kąpieliska po drodze. Także jeszcze kolejny odcinek będzie właśnie z poszukiwań z plaży. I jest taka szansa, że Jolcia już będzie śmigać nowym sprzętem, czyli nową Manticorą. Także my lecimy, żegnamy się z całym towarzystwem i zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia, hej!